Hej, jestem The Magic Music L P S. Chciałam wam w tym odcinku pokazać... Zaraz. Kurde. Chciałam wam w tym odcinku pokazać mój pierwszy shopping. Tak, mój pierwszy shopping. To oszałamiające, że mam shopping, wow, wow, wow. I no, tutaj już mam rzeczy przygotowane. I to taka paczka. Już mama się do tego dorwała, bo tutaj pisze bardziej Maria Wesoły, więc ja nie jestem Maria, jestem oczywiście, jestem wasza kochana ta, Natalia. No, to rozpakowujmy. Nie, teraz z drugiej strony, bo wiecie. Dobra, zobaczmy, co tam jest. Mama mi jeszcze nie powiedziała, dojrzała, a nie powiedziała, co tam jest. Bo powiedziała, że to jakaś niespodzianka. Kurde, musi być. Ja wezmę z folią bąbelkową. Coś trudno. Aj, wziąć. Chyba, aha, tak. Zniszczę tą kopertę, nie no, żartuję. Zobaczymy, co tam się kryje, bo mama mi nic nie powiedziała. Oj. Taki fajny piesek. Taki. I tu ma koronkę, taki znaczek L P S i on jest z saszetki. Taki fajny. Tutaj go postawię. Sobie go pooglądajcie. Tak, taki to pet shop. Tak on fajnie wygląda. Jeśli nie, co nie? Teraz moja największa kolekcja to są pieski. Jest taki fajny, słodki. No, więc do zobaczenia. Pa. On już mnie zna.